Solidarnej Polsce Ideowi zdaje się tutaj z przyczyn związanych właśnie drogowego. Przypomnę, że my zostaliśmy wyrzuceni przez pana prezesa Kaczyńskiego. To nie jest tak, że myśmy odeszli, mimo że współzałożycielem Prawa i Sprawiedliwości, mam osobę własnym majątkiem, nawet trzymałem na pierwszym chętnie udać w kampanii wyborczej Jarosław Kaczyński. Wyrzuciliśmy pod takim pretekstem. Sądzę, że wynikało to z przyczyn takich, że obawiał się o to, z opozycją mieliśmy Przynajmniej, że takie
Możliwy radar 500 metrów.
Już mówiłeś.
osoby sformułowałem. Teraz budujemy nową formację po to, aby ona lepiej służyła Polakom, po to, aby skutecznie realizowała program i wiarygodnie, po to, aby postępowała świat, działała działalność ministra sprawiedliwości.
Jeże rozjechali.
Wiem, ale to już jest Wielkopolska, kurwa, bo tak. Znaki wszędzie czytelne, czyściutkie, przejścia dla pieszych porobione.
<laughs> Nie, no tak, to się zgadza.
Żaden kurwa pierdolony wschód.
Ze świata czterech stron, z jarzębi nowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień. Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt.
Za maluszkiem się ustawić? Dobra.
Otwórz okno.
I tak, kochany, musisz wyjść z samochodu chyba.
Nie, wszyscy siedzą, nie pierdol. No pewnie. On nie zatonie.
A tu glina drży aż. O, pracuje. Dzień dobry, dzień drugi. Jesteśmy w miejscowości Brudki, gdzie znajduje się pierwszy most zwodzony Międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Idziemy sobie do mostu. I tu jest jaz. Tam jest most. O. Tam jest rzeka. O. Skalski to już by wył, kurde.
Żeby?
Są jakieś resztki tych. Nie, to jest szóstka.
Znów buty, buty, buty tupot nóg i ptaków oszalałych czarny wiatr. Kobiety stają u rozstajnych dróg, piechocie odchodzącej patrzą w ślad. Czy słyszysz werbel, werbel, werbel gra? Żołnierzu, żegnaj ją, przeżegnaj ją. Odchodzi pluton, tylko mgła i mgła. I tylko przeszłość nie zachodzi mgłą. A męstwo nasze gdzie na miły Bóg, gdy przyjdzie wracać na rodzinny próg. Kobiety za pazuchę kładą je, jak pisklę ukradzione nam we śnie. A gdzie kobiety nasze, powiedz gdzie? Kiedy nadejdzie wytęskniony dzień, witają w progu nas i wiodą tam, gdzie wszystko nasze ukradziono nam, a nam nie łzy, nie załamanie rąk, a my z nadzieją w nadchodzące dni, a pośród pól żerują stada wron, a pośród lat echami wojna grzmi. I znów w zaułkach buty tupot nóg i ptaków oszalałych czarny targ. Kobiety stają u rozstajnych dróg, w żołnierski podgolony patrzą kark.
Jeżeli wam się dziś wydaje, że strach był rzeczą całkiem obcą, tym, których teraz nazywają dość poufale nasi chłopcy, że szliśmy z pieśnią i okrzykiem, łaknący boju dniem i nocą, jak ołowiane żołnierzyki, co się nie boją i nie pocą. Nie szukaliśmy śmierci, nie szukaliśmy krwi, o orderach na piersi nie marzyliśmy zbyt. Kto to był ci straceńcy, których sławi się dziś? Nie szukaliśmy śmierci, nie szukaliśmy krwi. Kto to był ci straceńcy, których sławi się dziś? Nie szukaliśmy śmierci, nie szukaliśmy krwi. Jeżeli wam się dziś wydaje, że zabić to jest prosta sprawa, dla tego, który był kowalem, dla tego, który łan uprawiał, to nie jest prawda, to się mija z tym, cośmy chcieli. Dzień dobry, Nike, dzień dobry, Nike, jeszcze pamiętam twych oczu blask. Nie byłaś mitem walcząca Nike, dziewczyny zwykłej przybrałaś twarz. Dzień dobry, Nike, dzień dobry, Nike, jak dziś pamiętam, to byłaś ty. Biegłaś chodnikiem z pękiem granatów, wojennych kwiatów o barwie krwi. Nie byłaś rzeźbą z brązu pomnikiem, o tobie pieśni nie śpiewał nikt.
Kwiaty dla Nike nie rosły jeszcze, w bezdomnym mieście zniknęłaś mi. Dzień dobry, Nike, dzień dobry, Nike, otacza ciebie słoneczny dzień. Płyniesz błękitem, jesteś gołębiem, warszawska Nike, pozdrawiam cię, warszawska Nike, pozdrawiam cię. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki
Łódeczka płynie jak ci. Czekaj, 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 założę, czekaj! O! A tam płynie łódka.
Ze świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień.
Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Chleby upieką się w piecach nam i spójrz tam, gdzie tylko był dym. Kwiatem zabliźni się wojny ślad barwą róż. Dzieci urodzą się nowe nam i spójrz, będą śmiać się, że my znów wspominamy ten podły czas, porę burz. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, do